Żyjemy w erze ewolucyjnej, szybko poruszającej się spirali, która przenosi nas do nowego wymiaru świadomości i zrozumienia, ale to musi przejść przez proces. Aby ten proces przebiegał tak gładko i delikatnie jak to możliwe, musimy mieć więcej połączenia z sercem. Bez niego nie da się tego zrobić. Brak serca na świecie jest dziś oczywisty. Jeśli pomyślimy o cechach serca, o połączeniu, które ono zapewnia, o miłości, o piece, współczuciu, duchu współpracy, które rodzi serce i spojrzymy na świat, to oczywiste, że nie mamy go wystarczająco dużo. Dlatego mamy tyle polaryzacji, konfliktów, podziałów. Wszystkie problemy, przed którymi stoimy, mają wiele wspólnego z niedostatkiem cech serca. Emotions have a lot more power over us and over our inner vibrational states than thoughts ever will. It's the feelings that we have inside, the real feelings that we're experiencing. You see, our emotions are like always there. We notice them usually when they're stronger, like when we're feeling really happy and joyful, or when we're feeling angry or upset or down. We notice them then, but they're always there. It's kind of like they're running underneath our awareness and consciousness all the time, like a little river running underneath what we're experiencing in life. One of the most important things that we can do, I believe, is to become observant of those emotional states and then make those little modulations and adjustments as we go. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Dołącz bezpłatnie do najsłynniejszych ekspertów Flow w jednym wydarzeniu online: Unity Poland.